Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem oczywiście Bartek, a dzisiaj mam dla Was recenzję nowości od Jean Paul Gaultier. Będzie to nowe Le Male Le Parfum. Zapraszam. Próbkę do testów dostałem od sklepu zapachniści.pl, za to oczywiście dziękuję, no i zachęcam oczywiście do korzystania z oferty tego sklepu. Wpadnijcie na ich stronę internetową, rzućcie także okiem na ich fanpage na Facebooku. Zapachniści.pl to sklep sprzedający odlewki perfum, co jest naprawdę bardzo fajną opcją, jeżeli po prostu chcecie wypróbować, sprawdzić jakiś zapach w mniejszej ilości, bez kupowania pełnoprawnego flakonu, ewentualnie być może macie jakieś po prostu perfumy swoje ulubione, które chcielibyście mieć w mniejszej ilości, w mniejszej pojemności, żeby na przykład je zabrać gdzieś na wakacje, na jakiś wyjazd. W takich sytuacjach odlewki perfum są bardzo fajnym pomysłem, także jeżeli jesteście czymś takim zainteresowani, to polecam sklep zapachniści.pl. A ja zapraszam Was także na moje social media. Koniecznie wpadajcie do mojej perfumowej grupy na Facebooku, followujcie także mojego Instagrama bartekw.perfumy. Jeżeli jesteście miłośnikami perfum, to z pewnością i tutaj, i tutaj znajdziecie naprawdę dużo rzeczy dla siebie. A my już przechodzimy do recenzji. Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Początkowo Le Male Le Parfum skojarzył mi się z Rochasem Men. Natomiast po bliższym przyjrzeniu się tym dwóm zapachom obok siebie, nadgarstek w nadgarstek, no rzeczywiście to podobieństwo jest, ale nie jest tak duże, jak mi się wydawało na początku. Ja mówię to jako taką ciekawostkę, natomiast jeżeli ktoś zna Rochasa i wyobrazi sobie zapach trochę pełniejszy, trochę cięższy, trochę z bardziej przełamaną słodkością, trochę mniej mdły, w związku z tym to coś podobnego do Le Male Le Parfum właśnie mu się w głowie wytworzy. Le Male Le Parfum to zapach słodki, bardzo luźno nawiązujący do pierwowzoru, a więc wszyscy ci, którzy są fanami oryginalnego Le Male i którzy liczyli na coś podobnego, ale na przykład bardziej trwałego, bardziej intensywnego, no to się zawiodą. Rzeczywiście Le Male Le Parfum ma jakieś takie luźne nawiązania, no chociażby ta nuta lawendy. Natomiast tak na dobrą sprawę uważam, że nie ma sensu tych zapachów rozpatrywać jakoś razem. Są to dwie zupełnie różne od siebie kompozycje i jako takie powinny być uznawane. Le Male Le Parfum to zapach przede wszystkim słodki. Są to takie, w mojej opinii, trzy akordy, które się mieszają i właśnie tworzą taką dosyć charakterystyczną słodkość. Jest to akord taki kawowo-czekoladowy jakby, który może się kojarzyć rzeczywiście z Rochasem. Jest akord kardamonowo-przyprawowy oraz akord anyżowy. I co ciekawe, ani czekolada, ani kawa, ani anyż nie występują w oficjalnym spisie nut tych perfum. Natomiast w mojej opinii ta słodkość, zwłaszcza jeżeli damy jej tak 10, 15, 20 minut na skórze, staje się dosyć mocno anyżowa. To znaczy Nie wiem, czy to rzeczywiście jest konkretnie anyż, natomiast wyczuwam właśnie taką anyżopodobną słodkość. Do tego właśnie mamy uzupełnienie kardamonowo-przyprawowe, które jest bardzo udane. To znaczy w oficjalnym spisie nut mamy coś takiego jak nuty orientalne i te nuty orientalne rzeczywiście są tutaj widoczne. I zwłaszcza w tle czuć taki trochę taki zastrzyk, taką szczyptę orientu. Natomiast być może rzeczywiście te enigmatyczne nuty orientalne wraz z wanilią dają taki trochę anyżowy efekt, być może tak rzeczywiście jest. No i do tego jeszcze do tej zupy mamy wrzucony kardamon. Kardamon to jest nuta przyprawowa, ale taka dość słodkawa, dość głęboka. No i rzeczywiście być może ten układ trzech nut w takiej konfiguracji właśnie nieoczywistej daje nam taką właśnie słodkość, taką lekko czekoladowo-kawowo-anyżową. Otwarcie to głównie słodycz i trochę przypraw. I to właśnie w tej fazie zapach najbardziej przypomina tę kawową słodkość Rojasa. Z czasem jednak słodkość staje się coraz bardziej waniliowa, w tle zaczynają grać rzeczywiście nuty orientalne, no i pojawia nam się ten anyż widmo. Zapach jest na pewno przyjemny, słodki, ale nie w taki klubowy, krzykliwy sposób. Bardziej jest to taka słodkość wieczorowa, powiedzmy, randkowa. Co prawda nie jest tak, że Le Male Le Parfum nie nada się do klubu, nada się, ale to nie jest właśnie ten typ słodkości, co chociażby Ultra Male, co Eros, co chociażby nawet One Million. To nie jest taka słodkość. To nie jest słodkość, którą stereotypowo byśmy kojarzyli z klubem, z jakąś imprezą. Le Male Le Parfum zdecydowanie stara się być zapachem z większą dozą klasy, powiedzmy. Stara się być bardziej elegancki, stara się być bardziej wysmakowany. Czy mu się to udaje? No tak, no powiedzmy, że tak. Co prawda oczywiście nie są to perfumy na jakieś najbardziej eleganckie, super specjalne okazje, co to nie. Natomiast na pewno nie jest to zapach codzienny. Nie jest to zapach hiperuniwersalny. To jest zapach jednak trochę bardziej elegancki. To jest zapach na jakieś takie okazje właśnie niecodzienne. I tutaj chociażby jest widoczna różnica pomiędzy właśnie Le Male Le Parfum, a chociażby Mercedesem Club Black, gdzie Mercedes Club Black też jest słodki, waniliowy, ale jest jednocześnie bardziej codzienny, jest mniej elegancki, natomiast Le Male Le Parfum jest na pewno właśnie bardziej elegancki i chociażby z bluzą i jeansami według mnie by się gryzł. Także nie na te najbardziej eleganckie okazje, ale na pewno na mniej, powiedzmy, codzienne niż jakieś wyjście do warzywniaka. Kompozycja więc ewidentnie aspiruje do bycia czymś wyjątkowym, niecodziennym, no i to się poniekąd udaje. Natomiast przy tym jest przyjemna. Nie ma tutaj nic jakiegoś kontrowersyjnego, nie ma tutaj żadnej takiej nuty, która by odrzucała.
I to się jednym spodoba, innym nie. To znaczy z pewnością nie jest to typowy zapach samca alfa, jak chociażby jakiś Fahrenheit. No albo wiele innych perfum, które są ciężkie, skórzane, albo drzewne, ciężkie. Tutaj takiej nuty nie ma. Nie ma żadnej takiej nuty, która by sugerowała nam właśnie jakiegoś samca alfa. Są natomiast nuty przyprawowo-orientalne. I one próbują trochę tę słodkość kontrować i wyważyć. No i to się całkiem nieźle udaje. To znaczy, tak jak wspomniałem, rzeczywiście w tle mamy taką nutę orientu i to jest fajne. To na pewno się udało, to jest na plus, ponieważ ta słodkość z wierzchu, ciężko jest powiedzieć, żeby ona była jakaś wyjątkowa. To nie jest co prawda klon jeden do jednego żadnego innego zapachu, natomiast ciężko się jednak pozbyć wrażenia, wąchając Le Male Le Parfum, że jednak jest to produkt mainstreamu. No a te nuty właśnie orientalne w tle, one są czymś ciekawym, one są jakimś takim niuansem, który sprawia, że rzeczywiście jest to coś, powiedzmy, ciekawego, nowego. No i jest to zabieg, który powoduje również, że są to perfumy lepsze chociażby niż wspomniany przed paroma minutami Rochas Man, który jest to prawda ładny, słodki, ale jest mdły i bardzo, bardzo jednostajny. Te perfumy także są trochę takie jednostajne, natomiast dzięki tej szczypcie orientu są jednak trochę lepiej wyważone i po prostu lepsze, głębsze, ciekawsze. Jeśli chodzi o wiek, to chyba nie rekomendowałbym tego zapachu tylko nastolatkom. Rzeczywiście ta słodkość jest taka dosyć ciężkawa, głęboka, to nie jest bardzo ciężka słodkość, ale jednocześnie jest ona, mam wrażenie, nieco zbyt dojrzała dla nastolatka. Natomiast każdy już dojrzalszy mężczyzna, powiedzmy powyżej 20 lat, uważam, że znajdzie zastosowanie dla tego zapachu, oczywiście, o ile takie zapachy lubi, czyli po prostu o ile lubi perfumy słodkie. Jeżeli chodzi o porę roku, to są to perfumy według mnie głównie jesienno-zimowe, no i chyba trochę bardziej jesienne niż zimowe. Ciężko mi jest to tak na dobrą sprawę ocenić, ponieważ mamy lato, mamy upały. Natomiast wydaje mi się, że ten typ zapachu trochę lepiej poradzi sobie jesienią niż w te największe mrozy. No i też projekcja, wydaje mi się, że o tym świadczy, to znaczy jest ona ok, ale nie jest ogromna. No i sama intensywność zapachu także nie jest jakimś killerem. Także pod tymi dwoma względami rzeczywiście Le Male Le Parfum killerem nie jest i dlatego w mojej opinii lepszy będzie trochę na jesień, ale na zimę też się sprawdzi dobrze. Natomiast jeśli chodzi o okazję, to tak jak wspominałem, według mnie jest to zapach na takie trochę bardziej eleganckie, nieco niecodzienne okazje, chociażby randka, chociażby jakaś kolacja wieczorowa. No i są to perfumy właśnie raczej wieczorowe niż dzienne. A więc podsumowując, czy Le Male Le Parfum to udana premiera? Tak, według mnie tak, jest to udana premiera, ale ja osobiście mam bardziej ulubione zapachy.
Chociażby wymieniony wcześniej Mercedes Club Black, chociażby Armani Code Absolu. To są takie dwa zapachy w podobnym stylu, na podobne okazje, powiedzmy. No i ja je lubię bardziej. Natomiast muszę przyznać, że patrząc obiektywnie, no to tamte dwa zapachy nie są wcale lepsze. Po prostu dla mnie, dla mojego nosa, tamte zapachy są przyjemniejsze, są fajniejsze do noszenia. Ten natomiast także jest dobry i w tej swojej kategorii na pewno jest wart wypróbowania. Także uważam, że jest to udana premiera i uważam, że jest to jedna z lepszych premier tego roku. Co prawda ten rok nie był jakiś bogaty w dobre premiery, więc nie jest szczególnie trudno być jedną z lepszych i oczywiście tutaj mówię o świecie designerskim, a nie o niszowym. Natomiast tak czy inaczej Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum to perfumy udane. Po prostu, jeżeli lubicie słodkie wieczorowe zapachy, to z pewnością powinniście te perfumy sprawdzić. Warto rzucić na nie okiem. Natomiast jeżeli miałbym jakąś wadę wskazać Le Male Le Parfum, to wskazałbym tę niezbyt wyszukaną słodkość, która w mojej opinii nie jest wystarczająco dobrze zrównoważona. Brakuje mi trochę w tym zapachu czegoś, być może jeszcze jakiejś nuty przyprawowej, bardziej gorzkiej, być może jakiejś skóry, niezbyt intensywnej, ale gdzieś tam w tle, być może jakiejś cięższej nuty drzewnej, też gdzieś tam w tle schowanej. Natomiast tak czy inaczej uważam Le Male Le Parfum za zapach dobry i wart wypróbowania. No i przy okazji parametry także są zadowalające. Perfumy oceniam na 7,5 na 10. No jest to zapach na pewno wart sprawdzenia, zwłaszcza jeżeli się przygotowujecie już na jesień, no to właśnie w ramach tych przygotowań Le Male Le Parfum od Jean Paul Gaultier powinien w mojej opinii znaleźć się na waszej liście perfum do sprawdzenia. A wy koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tej kompozycji. Uważam, że może to być taki zapach, który może wywołać trochę podzielone opinie. Jestem bardzo ciekaw, co wy macie na temat tych perfum do powiedzenia, zwłaszcza jeżeli już je wypróbowaliście, a jeżeli nie, no to możecie to zrobić, korzystając z oferty sklepu zapachniści.pl. Link oczywiście macie w opisie. Zapraszam Was także na moje social media, wpadajcie do mojej perfumowej grupy, followujcie mojego Instagrama oraz subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi kolejnymi filmami. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!